Cześć widzowie! Z tej strony Kędzior, a to jest mój taki pierwszy odcineczek z Vintage Story. Tak, w sensie jest odcineczek, którym chciałem pokazać, ile udało mi się zrobić przez te dwadzieścia godzin, dwadzieścia dziewięć godzin na tym świecie. No, robiłem taką seryjkę z, z GregTecha, ale na GregTechu aktualnie nie gram, więc myślę, że dobrym pomysłem będzie zrobić taką seryjkę właśnie z Vintage Story, więc czas zacząć. Ogólnie moja miejscówka wygląda w ten sposób. Osiedliłem się na takiej górce i tutaj cały ten teren, no chciałbym kiedyś zająć, więc będzie tutaj dosyć dużo równania. Niestety wszędzie wokół tutaj są potwory, jak widzicie, latają jakieś duchy, jakieś orki tam chodzą, tam są gniazda, które wypluwają ogromne ilości potworków, dlatego ja na razie sobie mieszkam w tym miejscu. Tutaj ostatnio na streamku równałem ten teren. Mam tutaj obok oczko wodne. Nie wiem, czy mi się uda. Wcześniej tu kraby były, ale jeżeli dałoby radę, to chciałbym tutaj w przyszłości jakieś ryby wpuścić, żeby one po prostu sobie tutaj żyły. Tutaj obok mam od razu wodę. Jak widzicie, dosyć wysoko mieszkam, więc teren jest całkiem przystępny. Będę musiał tylko tutaj jeszcze pokminić, jakbym zrównał troszeczkę boki, to potwory z dołu by mi tutaj nie wchodziły, bo czasami się zdarza tak, że wchodzą. Tu są w ogóle jakieś cave'y, kurczę. Tam jeszcze nie byłem, dopiero jestem początkujący, więc no, dwadzieścia dziewięć godzin, a początkujący. Ale tak, tak to właśnie wygląda. Tutaj są moje farmy rybek, tam jest mój las, w którym sobie zbieram grzyby. Mam też paru tam, tam jest jeden trader, tam jest drugi trader. No ale tam głównie zbieram grzyby, głównie zbieram drewno. I tak to wygląda. W tym statku jeszcze nie byłem, ale na którymś streamie będę musiał to w końcu obejrzeć. Tu mam moje farmy. Tutaj są krzewy czerwonej porzeczki, borówki, czarnej porzeczki. Najwięcej tam żurawiny. Zdobyłem ostatnio jeszcze chińską jagodę, która bardzo długo trzyma, bo aż czternaście dni. Albo więcej. Wiem, że jest jedna, która trzyma osiemdziesiąt dni. No ale to wiadomo, to jeszcze kwestia czasu. Obok... O właśnie, kurczę. Daj, bo przyszły mnie nękać znowu. Akurat widok orka to nie jest nic nowego, zwłaszcza że one tutaj cały czas przychodzą mi pod bazę i mnie dźgają. Dają siebie gearsy, dają mięso. Kolejny gdzieś tu chyba jest? Nie, wydawało mi się. No, o, jest. A widzicie, jaki kurczę człowiek ma dobry słuch? Jesteś ten tankowaty? Nie. Też na cztery hity. Raz podają na trzy hity, raz na cztery, raz na dwa. Ale damage walą porządny, dlatego lepiej uważać, jak się jest bez zbroi. Tak, tu są, tu jest kolejne źródełko. Ładnie to wygląda, dlatego sobie tak, dlatego się obok niego osiedliłem. Cały czas tutaj jakieś żabki, jakieś dźwięki wydają, więc niech one sobie tam będą. Ja tam tak i tak wrzucam rozgrzane sztabki, bo jak widzicie, ja byłem w trakcie ostatniego, znaczy w ostatni, na ostatnim streamie dosyć dużo sztabek wykuwałem.
Już w większości się te sztabki ochłodziły. O kurde, burza temporalna. To już tylko szybko pod-, pokażę. Tutaj jest, tutaj jest drewno, tutaj mam torf, tutaj są miejsca do wypalania, czyli tam jest na węgiel, tu jest na formy z gliny. Oj, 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 oj. No i to jest mój domek. Wiecie co? Tylko kurde, muszę się szybko zabunkrować, bo zaraz mi tutaj przyjdą potwory. Ja cię pierdzielę, zapomniałem, totalnie zapomniałem, że jest burza temporalna. Jeszcze się tutaj najem. Szybko, szybko daj mi mięsko. Mięsko i wodę. Zbliża się burza temporalna. No zbliża się, zbliża. O kurde, ty, ja zapomniałem, że... No tak, przecież ja tutaj mam dziurę w dachu. Dobra, trzeba to zatkać, bo mi tutaj zaraz pająki będą wchodzić. No, tu są wiadereczka moje z wodą. Tutaj są beczki, które zbierają mi czystą wodę, którą, bo jak widzicie, oprócz jedzenia mam też picie. Statystykę z piciem. I ciutkę mniejszy debuff mi nakłada, bo to żółte, co widzicie, to jest taki debuffik. Przez to, że piję wodę, taką, a nie inną. Więc, no właśnie. Dobra, trzeba się zabunkrować, bo tutaj mi lubią pająki wchodzić do domu. Nie tylko, niezwykłe pająki, bo mam mody, więc mój świat jest troszeczkę bardziej chory. Tak, jest o wiele więcej potworów, które chcą mnie zjeść i one są całkiem mocne. No już niejednokrotnie mi tu pająki lazły do domu i po prostu, i mnie po prostu zjadły. Tutaj są moje beczki, tutaj się robi, robi już skóra, tu jest woda wapienna, tu jest tanina, będę musiał skasować to, żeby znowu, znowu nową zrobić. Tutaj mam koszyczek na węgiel brunatny, na węgiel drzewny. Tutaj mam dużo samorodków hematytu. Tutaj mam cegły na nowe, na nowe piecyki i jeszcze więcej hematytu. No świetna sprawa. Tu jest rozgrzana ruda, ale to ci później zajmę. Tutaj się robią kolejne żelazka. Ja mam zamiar zrobić milion, milion sztabek, żeby sobie zrobić zbrojkę, żeby zrobić halabardy, żeby zrobić wszystko, ponieważ wrogów jest tutaj bardzo dużo i trzeba zająć się gniazdami, które tych wrogów mi tutaj produkują. Mieszkam w miejscu, gdzie akurat temporalność, jak widzicie, bardzo wolno spada. O kurde. No właśnie, tak się, tak się dzieje. Czekaj, bo ja tu mam to do wykopania. Tak się dzieje, kiedy przychodzą mi pod bazę takie, a nie inne potwory. Trzeba w ten sposób to zatkać. Może się nie będą aż tak respić. Lepiej się schować, bo te driftery właśnie respią takie pająki, które są bardzo mocne. Dobra, rozpadź się. Może się nie zrespi, nic kolejnego. Widzicie, tu jedzonko, torfik, tu są wszystkie moje narzędzia, półeczki narzędzia, tu są moje skrzyneczki, takie i te maski w nich trzymam. No, może to jak na dwadzieścia dziewięć godzin nie być zbyt dużo, zwłaszcza, że mam tylko swój domek do pokazania, bo jeszcze ani żadnych farm nie mam zwierząt, ani żadnych farm z roślinkami. Dopiero, no, raszowałem żelazo i jak teraz już do żelaza doszedłem, to będę chciał się zająć solidnie wszystkimi faremkami. O kurde, to mięso to się już popsuło. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Tu są jeszcze rzeczy do, związane z magią.
Bo mam Rustbound Magic u siebie. Przyda się do zwalczania tych bardzo mocnych potworów, które się na moim świecie znajdują. No, taki krótki odcinek, żeby tylko po prostu pokazać, jak to wygląda. No mógłbym ciutkę więcej, jakby nie to, że się rozpoczęła burza temporalna. Ale na przyszłych streamkach będzie domek budowany, będą farmy budowa- budowane, będą walki, chociaż pewnie już to dawno jest zrobione, bo zanim wy ten odcinek dostaniecie, to no chwilę minie, chyba że zmobilizuję się i wrzucę go szybciej. A w sumie jest taka opcja, ty, może w czwartek go dostaniecie, jeżeli tak, to będzie git. No, tak to wygląda. Zapraszam wszystkich serdecznie na moje streamki. Prowadzę je na YouTubie, prowadzę je na Twitchu. Droga wolna. No, nie jest tu za dużo zrobione, ale przynajmniej coś. O kurde, jeszcze muszę ogarnąć te sterowanie, bo nie wiem, jak to zrobić, żeby się obrócić do przodu. A, dobra, dwa razy w pięć. Więc tak to, widzowie, wygląda. Mam nadzieję, że za miesiąc, bo chcę co miesiąc publikować odcinek z mojego post- moich postępów w Vintage'u. Możecie dać znać, co o tym uważacie, żeby tak, no, co uważacie o takiej seryjce? Bardziej takie archiwalne, ja sobie taki tak ten świat zostawię, kiedyś jak skończę na nim grać, ale chcę zobaczyć, ile uda mi się przez te x czasu ogarnąć, więc no. Widzowie, jeżeli wam się spodobał odcinek, pamiętajcie, po łapeczce w górę, napisanie komentarza, zasubskrybowanie kanału i widzimy się na live'iku, bo głównie Vintage jest nagrywany na live'ie, chyba że kiedyś byście chcieli jakąś serię na ty, to dajcie znać, ale myślę, że to lepsza gierka jest na, na streamy, aniżeli właśnie na odcinki, bo jest po prostu śmieszniej i ciekawiej. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Bye bye, widzowie.